Witam w dwudziestym drugim odcinku najgłupszych newsów z kraju i zagranicy. Zacznijmy od kwestii ortograficznej. Jeden z komentujących napisał, że w tytule jest błąd, ponieważ nie powinno się pisać z zagranicy, tylko z zagranicy, bo takiego słowa jak zagranica podobno nie ma. No nie powiem, trochę się przestraszyłem, że zrobiłem ponad dwadzieścia odcinków z błędem, ale na szczęście lekarska poradnia językowa oraz Wydział Filologii U G już zajmowały się taką kwestią, potwierdzając, że takie słowo jak zagranica oczywiście istnieje i w takim kontekście jak mój tytuł właśnie ono powinno być używane. Odsyłam więc do tych źródeł w kwestii różnicy między słowem zagranicy a z zagranicy. A teraz przechodzimy do absurdów, oczywiście z kraju i zagranicy. Pewna Niemka przyjechała do Szczecina z zagranicy, żeby zrobić u nas prawo jazdy. Egzaminator jednak wyczuł od kobiety alkohol i wezwał policję. Jak się okazało, na odwagę przed jazdami musiała sobie co nieco golnąć, bo miała prawie promil alkoholu we krwi. W związku z tym z placu wyjechała w radiowozie i w trybie przyspieszonym została postawiona przed sądem, gdzie dostała łącznie dziewięć tysięcy złotych grzywny oraz trzyletni zakaz prowadzenia pojazdów. Trzeba przyznać, że to trzeba mieć talent, żeby dostać taki zakaz, zanim się w ogóle pierwszy raz wyjechało na drogę. Jak już jesteśmy przy nieodpowiednim zachowaniu za granicą. Influencerce grozi nawet do trzech lat więzienia, bo w czasie wakacji w Turcji postanowiła wykorzystać maszt z państwową flagą do tańca na rurze. To, co niektórym komentującym wydaje się niewinnym pokazem umiejętności, miejscowym władzom już się tak nie spodobało. Turystka dostała zarzut znieważenia tureckiego narodu i symboli państwowych, a sam gubernator miasta nazwał to brakiem szacunku do wartości narodowych i duchowych mieszkańców Turcji. Ostatecznie dziewczyna chciała mieć wiral, a będzie miała wyrok. Swoją drogą panowie, jak tak dbacie o cześć i chwałę tego supa z flagą, to może byście te naklejki z niego usunęli, co? Mężczyzna z Florydy został aresztowany, ponieważ regularnie włączał spryskiwacze, żeby oblać wodą dzieci specjalnej troski zmierzające do szkolnego autobusu. Zrobił to ponad czterysta razy od zeszłego roku, włączając wodę dwa razy dziennie, jak niepełnosprawni szli do szkoły, a także jak z niej wracali. Facet monitorował, kiedy przyjeżdżał autobus przez zamontowane kamery i zdalnie ze swojej piwnicy odpalał na chwilę zraszacze i wyłączał, jak tylko autobus odjechał. Dlaczego? Podobno nie podobało mu się, że przystanek ustawiony jest tuż przed jego domem, a część jego podjazdu była używana jako rampa dla wózka inwalidzkiego, z którego korzystało jedno z dzieci. Trauma trwała prawie rok, ale w końcu służby zadziałały i sześćdziesięciojednolatek został aresztowany i dostał bardzo poważne zarzuty. Policja w oświadczeniu mówi, że mężczyzna nie potrafi żyć z sąsiadami, więc teraz postarają się dorzucić mu sporo nowych sąsiadów do celi, żeby nauczył się dogadywać z innymi ludźmi.
Pamiętacie seryjnego wąchacza tyłków z dziewiętnastego odcinka? No więc okazało się, że opuścił areszt w ramach warunkowego zwolnienia i pierwsze co zrobił, to znowu poleciał obwąchiwać pośladki niespodziewających się niczego klientek marketów. Kelsey Crowder, znany już oficjalnie policji jako Butt Sniffer, najwidoczniej uważa, że konsekwencja jest kluczem do sukcesu w karierze, a system sprawiedliwości w Kalifornii nie ma zamiaru mu w tym zbytnio przeszkadzać, skoro ciągle go wypuszczają. Teraz znowu siedzi, ale nie wiadomo na jak długo, więc na wszelki wypadek, jak będziecie w okolicy Los Angeles, to oglądajcie się za siebie, czy ktoś nie chce was przypadkiem obwąchać od strony zakrystii. W Lublinie poszły konie po betonie, a w zasadzie to jeden koń i po asfalcie. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad zamieściła nagranie, które pokazuje, jak osiodłany koń wbiega na trasę S dziewiętnaście. Co prawda wbiegł pod prąd, ale już na samej trasie ruszył z kopyta, ładnie trzymając się prawego pasa, tak więc w tej kwestii trzymał się przepisów lepiej niż nie jeden kierowca. Ostatecznie wszystko dobrze się skończyło, a zwierzę wróciło do właściciela. Szeryf z Florydy na konferencję prasową ubrał wart pięćdziesiąt tysięcy dolarów złoty łańcuch należący do szefa gangu, którego właśnie aresztowali. Szeryf, chwaląc się sukcesem, dodał: mam ich drip, mam ich pieniądze, mamy ich broń, mamy ich narkotyki. Jakby wymieniał lód zebrany po pokonanym wrogu w grze. Pewnie dla ego zatrzymanego fakt, że policjant błyszczy przed kamerami w jego ulubionym łańcuchu, jest większą karą niż samo zatrzymanie. Nieraz w tej serii poruszam kwestię A I, oczywiście w kontekście absurdalnych sytuacji, do jakich doprowadza ludzi zbyt mocne zaufanie do sztucznej inteligencji. Przykładowo w poprzednim odcinku mówiłem o facecie, który w ciężkim stanie trafił do szpitala, bo ChatGPT ułożył mu dietę opartą na bromku sodu. Każdy, kto używa tych narzędzi, wie, że czasem z pełną pewnością siebie mogą mówić rzeczy kompletnie oderwane od rzeczywistości, więc pewnie z zaskoczeniem dowiecie się teraz, że Albania zamierza wprowadzić ministerstwo w pełni zarządzane przez A I. Roboministrowie są pomysłem premiera, który miałby pomóc w walce z korupcją wśród urzędników. Z jednej strony ma to plusy, A I nie będzie brało łapówek, nie będzie spóźniało się na posiedzenia i raczej nie otworzy firmy budowlanej na nazwisko szwagra, która będzie wygrywać rządowe przetargi. Do tego A I pomimo swojego talentu do wymyślania absurdów będzie miało problem, żeby przebić prawdziwych polityków w podejmowaniu kretyńskich decyzji. W końcu nawet najgłupsza sztuczna inteligencja nie wpadłaby na pomysł, że dobrym rozwiązaniem będzie z publicznych pieniędzy rozdawać jachty bogaczom. Kawał mięcha w spodniach próbował wynieść ze sklepu pięćdziesięciosiedmiolatek z Luizjany. I to nie jeden kawałek, bo aż dwadzieścia dwie paczki, w tym steki i mielone, których łączna wartość przekraczała trzysta dolarów. Do tego skoku stulecia musiał się długo przygotowywać, bo pod sklep Walmart podjechał już samochodem ze zdjętymi tablicami. To jednak nie pozwoliło mu zmylić policji, która zatrzymała go kilka ulic dalej, i kazała wywalić zawartość spodni na maskę. Facet ma sporą kartotekę, był już aresztowany siedemdziesiąt cztery razy, w tym dwadzieścia cztery razy za kradzież. Nic dziwnego, że dalej okrada sklepy, bo niby co mu zrobią? Chwilę go potrzymają i wypuszczą siedemdziesiąty piąty raz? Sklep deklaruje, że mięso ze spodni już nie wróci na półki. Typ z poprzedniego newsa musiał naprawdę kochać mięso, ale w Wielkiej Brytanii już za samą deklarację takiej miłości można zostać aresztowanym. dwudziestotrzylatek z Cambrii usłyszał zarzut za to, że publicznie krzyknął „Kochamy bekon” niedaleko budowy meczetu, co policja uznała za prowokację i obrazę rasową. Wygląda na to, że w Wielkiej Brytanii miłość do tradycyjnego angielskiego śniadania jest już zbyt kontrowersyjnym hasłem na protest. Możemy się tylko zastanawiać, czy reakcja władz by była taka sama, gdyby zamiast tego krzyknął „Kochamy kebab”. Pewien Hindus mieszkający w Singapurze udowodnił, że logistyka małżeńska to sport ekstremalny. Ożenił się po raz drugi, zapominając poinformować o tym żonę numer jeden. Plan runął, gdy druga żona urodziła ich dziecko w szpitalu, w którym pracowała pierwsza żona. Spotkanie całej trójki na oddziale porodowym musiało przebijać nawet to, co wymyślają scenarzyści w serialu Szpital na T V N-ie, a że bigamia jest w Singapurze nielegalna, to sąd podsumował jego życie romantyczne trzema miesiącami i trzema tygodniami więzienia. Nie wiem, jak ludzie są w stanie prowadzić takie dwa oddzielne życia, podczas gdy wielu przerasta prowadzenie nawet jednego. A propos ludzi, których przerasta życie codzienne, czterdziestolatek z Connecticut musiał być ratowany przez straż pożarną po tym, jak utknął wewnątrz zjeżdżalni. Nie tylko więc nie zrozumiał, że to atrakcja dla dzieci, to jeszcze nie doczytał, w jakich pozycjach można bezpiecznie zjeżdżać. Fantazja podpowiedziała mu, żeby zaszaleć i zjechać w pozycji siedzącej głową do przodu. Jak wam trudno to sobie zwizualizować, to wam to pięknie narysuję w Paincie. Przez tą pomysłowość niedoszły akrobata utknął na pierwszym zakręcie, a żeby upał, to potrzebował pilnego ratunku. Na szczęście strażacy zdążyli go wydostać, zanim został kolejnym laureatem Nagrody Darwina. No ale w pewnym wieku nie trzeba już się specjalnie pchać w dziwne miejsca, żeby gdzieś utknąć. Facet od zjeżdżalni miał czterdzieści lat, natomiast ponad dwa razy więcej miały panie, które utknęły w jacuzzi i prawie przypłaciły to życiem. Grupa starszych pań postanowiła zrobić sobie babski wypad do odosobnionej chatki w głębi lasu, a tam zrelaksować się podczas kąpieli. Problemy zaczęły się, kiedy okazało się, że dwie z seniorek nie są w stanie wyjść z niej o własnych siłach, a ich koleżanki nie są w stanie im pomóc. Panie wezwały ratowników, którzy przybyli z pomocą w ostatniej chwili, ponieważ uwięzione w wannie z gorącą wodą kobiety już traciły kontakt z rzeczywistością. Jak widać, tylko w filmach jacuzzi to kapsuła młodości, więc przekażcie swoim babciom, żeby na zakrapianych imprezach nie wchodziły z nikim do wanny, bo może się to dla nich bardzo źle skończyć.
Ale imprezy w jacuzzi to rozrywka dla amerykańskich seniorek. U nas starsze panie bawią się inaczej. Na przykład ta siedemdziesięciotrzylatka w Gubieniu prowadziła Toyota Yaris, mając w organizmie niemal sześć promili, czyli dawkę, która niejednego młodszego już dawno by położyła. Tutaj jednak musiało zadziałać doświadczenie, bo pomimo dawki uznawanej za śmiertelną, na szczęście nie spowodowała żadnego wypadku. Patoseniorka trafiła do aresztu, jej samochód na policyjny parking, a za jazdę w takim stanie może jej grozić nawet do trzech lat pozbawienia wolności. Były dwa newsy o babciach, to dla równowagi teraz jeden news o dziadku. W Malezji osiemdziesięciojednolatek postanowił rozpalić uczucie dosłownie, podpalając dom opieki, w którym przebywał po tym, jak zakazano mu wyjście na randkę. Nie miała być to nawet jakaś romantyczna noc przy świecach, a po prostu wspólny wyjazd do miasta po nowy aparat słuchowy, którego potrzebowała jego partnerka. Trudno się dziwić jego desperacji, w tym wieku nie wiadomo, czy to już nie jest ostatnia szansa na romantyczne wyjście na miasto. Mógł jednak swój protest pokazać w bardziej cywilizowany sposób. Teraz połowa budynku spłonęła, pensjonariusze zostali przeniesieni do innych placówek, a jemu samemu grozi czternaście lat więzienia, więc możliwe, że spalił tym samym swoją szansę na randkowanie w tym życiu. I takim zestawem newsów z nie tak wesołego życia staruszków kończymy ten odcinek. Ciekawe, jaki przewodni motyw będzie w nadchodzącym tygodniu. Jak chcecie się przekonać, zapraszam do kolejnego odcinka już niedługo.